Kochany tato, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu zawsze jest fajnie. I w deszcz, i w słotę, w smutku, w radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować, skromny bukiecik kwiatów darować.
Tatusiu kochany, my z serca ci składamy.
Zdrowia, sił i codziennej radości, żadnych problemów ze stawami kości.
Obyś miał zawsze spokojną głowę, bo nas dzieci nerwy stalowe.
Szczęśliwą świętą.
Spokojnego ducha.
Niech ci płyną jak najmilej życia trudne chwile. W dzień dzisiejszy, tatku miły, tego my dzieci ci życzymy.
Najdroższy tato, niech los ci z kwiatów życie uplata, niech nie da poznać żadnych trosk i rzuci pod nogi pieniędzy stos.
Kochamy Was!